Temat. Mrzawka, ulewa, nawałnica. Każdej z tych odmian deszczu doświadczyli w minioną sobotę sportowcy rywalizujący w ramach pierwszej w historii Leszczyniady, czyli dzielnicowych zawodów sportowych w Czerwionce-Leszczynach. Mimo tak niesprzyjających warunków odbyły się niemal wszystkie zaplanowane konkurencje, w tym pierwsze w gminie zawody strongmanów.
Od dłuższego czasu obserwujemy potrzebę mieszkańców, którzy albo jeżdżą na rowerze, albo biegają, albo chodzą z kijkami, albo grają w koszykówkę. Wydawało nam się od dłuższego czasu, że nie ma takiego jednego kompleksowego dnia wydarzenia sportowego, które mogłoby zintegrować te wszystkie dyscypliny. Na terenie Czerwionki Leszczyn jest dużo ludzi aktywnych sportowo, którzy mają chęć i potrzebę uprawiać sportu amatorskiego oczywiście. W związku z tym wymyśliliśmy, że jako Rada Dzielnicy Leszczyny Osiedle zorganizujemy taki dzień. Jest kilka imprez na terenie gminy dla seniorów, dla młodzieży, dla organizacji pozarządowych, ale brakowało właśnie takiego przedsięwzięcia typowo sportowego. Stąd pomysł na Leszczyniadę.
Chcieliśmy spróbować czegoś innego, z tego względu, że tego typu zawodów jeszcze na Leszczyniadzie nie było. Także no, jest to taka wariacja na temat zawodów strongman. Jest klasycznie spacer farmera, jest waga płaczu, jest przeciąganie strażackiego samochodu, jest przeciąganie liny, także jest też przetaczanie opony bardzo ciężkiej, 200-kilogramowej, także zobaczymy, jak chłopaki sobie z tym poradzą. A generalnie zawody mają mieć charakter towarzyski, koleżeński, taki bardziej na luzie, natomiast po samej oponie widzę, że może być ciężko.
Już rano był bieg wspólnie w partnerstwie z grupą biegową Lux Torpeda Czerwionka, która poprowadziła bieg i marsz Nordic Walking dla dorosłych i dla dzieci. Teraz w tej chwili odbywa się turniej koszykówki streetballa na boisku Orlik w Leszczynach. Za chwilę zaczynamy turniej piłki nożnej dla dzieci szkół podstawowych. Mamy też pokazy karate, pokazy kickboxingu, gry i zabawy dla najmłodszych przygotowane przez organizacje tutaj społeczne, które chcą włączyć się w ramach naszej imprezy we wspólną partnerską inicjatywę, bo wydaje nam się, że zasoby w naszej gminie są i warto by było je połączyć i wypracować jakiś wspólny system, żeby właśnie zachęcić mieszkańców do aktywności.